Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy internauci, bardzo serdecznie pozdrawiamy Was w dzisiejszą niedzielę Trójcy Świętej. Dedykowana jest ona tajemnicy Pana Boga, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Wsłuchajmy się w słowa Ewangelii.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi.
Przepiękne zaproszenie do kontemplowania tajemnicy Trójcy Przenajświętszej. Czy Pana Boga można zrozumieć, czy Pana Boga można wyjaśnić, kiedy sam Jezus mówi: jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale znieść jeszcze nie możecie. Dopiero kiedy poślę wam Ducha. Ducha.
To tak jak z uczniami w szkole. Nie od razu uczymy się dzielenia, ułamków, funkcji, ale najpierw musimy nauczyć się dodawania i odejmowania. Najpierw musimy zrozumieć, czym są liczby. Tak samo Pan Bóg wychowuje nas, prowadzi do pełniejszego zrozumienia. Pan Jezus był na świecie, uczył swoich uczniów. Widzimy, że byli mało pojętni, jeżeli można tak powiedzieć. A na końcu powiedział przed swoim odejściem, że pośle Ducha Prawdy, aby nas wszystkiego nauczył. Mówię nas, bo nie tylko uczniów, apostołów, tych, którzy z Nim jedli i pili po zmartwychwstaniu, ale w każdym pokoleniu poucza, prowadzi do pełniejszego zrozumienia.
Ale już jest piękna ta historia, kiedy ją zauważamy poprzez poszczególne księgi, od Księgi Rodzaju aż po Apokalipsę Świętego Jana, czy Dzieje Apostolskie, czy listy potem. Ale powiedzmy sobie, jak Bóg się objawia, właśnie stopniowo. W tajemnicy Starego Testamentu Bóg Jahwe, ten pokazany jako Stworzyciel. Mamy scenę w raju, Ojciec, który stwarza.
Jako Ojciec, właśnie, później przychodzi Syn, dzieło zbawienia.
Tak. Tak, potem Syn, właśnie ten wielka kontemplacja Pana Boga, Jego miłości do człowieka. No i teraz zapowiadany Duch.
I dalej Duch Święty, czas Kościoła, cała Trójca w historii zbawienia.
Też właśnie jest wiele rzeczy, których my nie rozumiemy i nie jesteśmy nawet w stanie ich pojąć, ogarnąć, bo jesteśmy po ludzku mówiąc bardzo ograniczeni, kiedy chcemy się zmierzyć z tajemnicą nieskończoną, niepojętą i nieodgarnioną.
Dlatego bardzo mi się podoba to, co powiedział święty Augustyn, to, jakie miał widzenie nad brzegiem morza, kiedy zobaczył dziecko, które w muszelce nosiło wodę z morza do wykopanego dołka w piasku. I pytając dziecko, co ty robisz? Odpowiedziało mu, Prędzej ja przeleję całe morze tą muszlą do tego dołka, niż ty pojmiesz Trójcę Świętą.
I to właśnie jest piękne doświadczenie obrazu Pana Boga i tego obrazu życzymy nam wszystkim. Prośmy o moc Ducha, o moc Jezusa Chrystusa i moc Ojca. To znaczy jeden Bóg, osoby oddzielone od siebie, ale zawsze razem we wspólnocie. Ojciec, który stwarza, Syn, który nas odkupił i Duch Święty, który nas uświęca. Dostąpiliśmy już dzieła stworzenia, dzieła odkupienia, a teraz dzieło zbawienia, które dokonuje się w Duchu Świętym. Niechaj zatem moc, łaska od Boga Ducha Świętego nieustannie nas wszystkich ogarniają, prowadzą, abyśmy mogli z Bogiem wszyscy razem spotkać się w niebie. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże i wołamy raz jeszcze z mocą: Maryjo, Królowo Pokoju, módl się za nami.